Hola, ¿qué tal?
Hello, hello.
Witamy w środowej pogadance na naszym kanale. Tydzień temu, kochani, byłam tutaj sama, bo Misiek był jeszcze w Polsce.
Tak.
Dzisiaj już jesteśmy razem. Tydzień temu dziękowałam Wam za 3300 subskrypcji. Dzisiaj brakuje nam setki do 4000. Niesamowite. Sukces przeogromny, ale dziś nie o tym. Dzisiaj chcieliśmy z całego serducha podziękować. Komu, Miśku, jak myślisz?
No wiem, mam powiedzieć?
Wiesz, mów!
<laughs> No, Rodzinie na Polu,
Tak, dziękujemy z całego serca osobom, bez których ten kanał by dzisiaj nie istniał.
którzy nas zmotywowali do tego.
Którzy nas przede wszystkim zmotywowali. Trafili do nas i nic nie zapowiadało tego, że dzięki nim nasz kanał ujrzy światło dzienne. A to właśnie Karolina i Mateusz. I nie tylko, bo trzeba tu też wspomnieć o Miłoszu, Poli i Różyczce. Zmotywowali nas do tego, żeby odpalić kanał na YouTubie i w końcu zacząć.
I w końcu zacząć.
My mieliśmy tylko nazwę, a całą resztę poprowadzili nas jak po nitce do kłębka właśnie Mateusz i Karolina. Warto tu wspomnieć też Karolina, bo wszyscy myślą Mateusz, Mateusz mnie uczył, ale kiedy Mateusz mnie uczył, to Karolina zajmowała się dzieciakami, słodziakami, bez w ogóle dyskusji. Ja byłam zadziwiona, słuchajcie, jak to jest zgrane małżeństwo, jak cudownie siebie uzupełniają, jak Karolina rozumie, że jak Mateusz ma pracę, to jej pracą są dzieci. To było przepiękne, cudowne, z uśmiechem na ustach, z motywacją zawsze to robiła. Także kochani, z całego serca dziękujemy Wam za każde słowa wsparcia, Mateusz za każdą lekcję, za każdą podpowiedź, za każdą odpowiedź na moją wiadomość. Mateusz, a jak to i tamto? Dziękujemy Wam z całego, z całego serducha. I moi drodzy widzowie, tydzień temu, jak Wam podziękowałam za subskrypcje i lajki, niektórzy byli źli troszeczkę, że ale gdzie Rodzina na Polu, czemu nie podziękowaliście Rodzinie na Polu? To było celowe, bo my wiedzieliśmy o czymś, o projekcie Rodziny na Polu, o którym Wy nie wiedzieliście, a który w ostatnią sobotę ujrzał światło dzienne, a mianowicie kurs Mateusza od zera do youtubera.
Do youtubera, tak.
My jesteśmy najlepszym przykładem, można powiedzieć, takiego szkolenia. Także kochani, dlatego to właśnie dziś im dziękujemy za to, bo chcemy Was przy okazji zachęcić do tego, że jeżeli chcecie zmienić swoje życie, jeśli YouTube chcecie, żeby był Waszą nową rzeczywistością i tak jak u nas do tej pory byliśmy obserwatorami, a staliśmy się częścią YouTube'a, to z całego serca mogę polecić Mateusza do nauki, bo robi to naprawdę wyjątkowo. Mnie nauczył tego w tydzień?
No tydzień z małym kawałkiem, tak.
No powiedzmy 2. Jakbyśmy tak to wszystko złożyli, to by były 2 tygodnie, ale nie 2 tygodnie po 8 godzin dziennie, kochani.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, ja jeździłam.
Bo Karolina by nie wytrzymała.
<laughs> Karolina by nie wytrzymała, dokładnie.
<laughs>
Były to dosłownie 2-3 godziny dziennie. Cierpliwość ogromna ze strony Mateusza, moje zaangażowanie. No i dzięki temu są hiszpańskie cytryny. I nikt tego nie zmieni już zawsze. Choć dużo młodsi od nas, Karolina i Mateusz będą ojcem i matką naszego projektu pod tytułem Hiszpańskie Cytryny. Także z całego serca dziękujemy Wam.
Tak, bardzo, bardzo dziękujemy. Ja co prawda się nie nauczyłem montować, bo na odległość się nie udało, ale Monika się nauczyła.
Aż no byśmy się kłócili, kto ma to robić, kto robi lepiej i tak dalej.
No, no pewnie, tak, nie.
Nie, misiu, ja to robię z ogromną przyjemnością.
No to dobrze.
Ja się tym bawię, także naprawdę nie mam do Ciebie absolutnie o to pretensji. To jest moja przestrzeń <laughs> w tym wszystkim.
Dobrze.
Także jeszcze raz z całego serca dziękujemy. No i tak jak mówię, jak ktoś chce zmienić swoje życie, to kurs Myślę Mateusza od zera do youtubera,
Będzie dobrym początkiem, a potem wszystko w jego rękach.
a potem wszystko w jego rękach. Pozdrawiamy słonecznie, bardzo słonecznie, z jednego z piękniejszych naszych wybrzeży Cabo Roig.
Jak?
A dlaczego piękniejszych? Bo zobaczcie, mamy tutaj przepiękne pomarańczowe klify, a w drugą stronę, choć pod słońce i pewnie tego nie widzicie, tam na dole są piękne, piaszczyste plaże. Także miłego odbioru naszego środowego odcinka i do zobaczenia.
Pa, pa.
Witam się z Wami z cytrynkowego sadu. Dzisiaj wpadłam tutaj po parę cytrynek dla naszych klientów. Często pytacie, z czego to my żyjemy tutaj w tej Hiszpanii? No z cytryn nie żyjemy. <laughs> Na pewno jeszcze nie teraz, bo tak jak wiecie, cytryny to jest nasz nowy, świeżutki nabytek. Ale świadczymy usługi dla klientów, usługi transportowe. Na przykład za chwilkę odbieram panią z... Tym razem nietypowo, bo przeważnie wozimy klientów z lotniska, a dzisiaj odbieram klientkę z pociągu, która przejeżdża pociągiem do Orihuela. Zawożę ją pod wskazany adres i wieczorkiem odbieram i zawożę znowu na pociąg, którym leci, nie leci, tylko jedzie do Madrytu. No i oczywiście w prezencie dostanie od nas ekologiczne cytrynki. Także nazbierałam. Zaraz ruszam, bo jesteśmy umówione. Pociąg przyjeżdża 10:40. Koło 10 muszę wyjechać, bo mam pół godzinki.
Pandemii i po pandemii teraz włada angielskim naprawdę biegle. Naprawdę super mówi po angielsku.
No i lecę, kochani.
Ale co
Lecę po moją klientkę.
Na stację kolejową w Orihuela. Zawożę ją, jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś w okolice naszego domu. I po południu zawożę ją z powrotem na lotnisko. Przepiękny, słoneczny dzień, aczkolwiek wietrzny.
I okazało się, że dane firmy kupili Anglicy, nomen omen.
Słucham mojego ulubionego Mediteusza. Polecam to konto na YouTubie bardzo serdecznie.
I priorytetem jakby bycia w tej firmie, uczestniczenia w dziale, w którym pracowała była biegła znajomość angielskiego.
O, tu sobie jedzie peleton kolarzy. Tak, Costa Blanca daje wiele możliwości przez cały rok, kochani.
No może nie biegła, ale na poziomie komunikatywnym. Co za tym idzie, 11 psiapsiółek z działu, które grały jej na nosie przez wiele, wiele tygodni.
Pozdrawiam Was słonecznie.
Wiedzieli, kto ich rzucił, kto ich zdradził i tak dalej, i tak dalej.
Hiszpania. Zobaczcie.
Znam ludzi, którzy biorą swoje albumy ze zdjęciami, jeszcze w wersji analogowej, takiej papierowej, stawiają przed sobą butlę wina i rozkminiają niespełnione miłości, nierozpoczęte prace, projekty i te wszystkie rzeczy.
Autobus zatrzymał się na przystanku, który jest zaraz za rondem. Stoimy sobie już kilka minutek. Za mną kolejne auta. Nikt się nie stresuje, nikt nie trąbi.
A to wszystko trafia do ich podświadomości. Nie zdają zaś sobie sprawy z jednego, że pod żadnym względem, pod żadnym pozorem, chociażby skały starania, nie wiem, jakbyśmy się napinali i robili jakiekolwiek czary, palili jakiekolwiek zioła, medytowali i robili zylion innych rzeczy.
Wszyscy grzecznie czekają na swoją kolej. Ludzie wsiądą, wysiądą i pojedziemy. Niesamowite to jest. W Polsce już byłby rumor taki na skrzyżowaniu. Tyle by było trąbienia, że o, proszę bardzo.
Nie mamy wpływu na Jednakże wszystkie te rzeczy, które nie wygrają w naszym życiu, podświadomość nasza bardzo szybko sobie rzucamy i my rozkminiamy, my zastanawiamy.
Ludzie wsiedli, wysiedli. Autobus ruszył. Ruszamy i my. Hiszpania i jej duma z hiszpańskiej flagi. Słuchajcie, nie ma miejscowości w Hiszpanii, gdzie nie ma chociaż jednej na jakimś głównym placu, rondzie, skrzyżowaniu hiszpańskiej flagi. Piękne to jest. U nas czci się flagę raz w roku, oklejając całe miasta flagami. A zobaczcie, jaki piękny gest, tak na co dzień, po prostu. Ale nie to chciałam wam dzisiaj pokazać. Jestem w Mercadonie i chciałam wam pokazać jedną bardzo fajną rzecz. Coś, co w Polsce jest uznawane, że tylko dla ludzi starych, że wręcz wstydzimy się tego. A mianowicie, zobaczcie jedną rzecz, coś, co jest tutaj po prostu normą, a mianowicie wózki na zakupy. U nas uważa się tylko, że ludzie starzy takie wózeczki powinni nosić. A tutaj zobaczcie, całkiem młoda pani. No tu akurat mamy starsze, dojrzałe panie. Ale zobaczcie, ile tych wózeczków i jakie specjalne mechanizmy są numerki. Przypina się taki wózeczek, bierze się kluczyk, idzie się na zakupki i potem się zakupki pakuje. Nie dźwiga się tego na plecach, tylko Idzie się z wózeczkiem spokojnie, nie obciążając kręgosłupa, nie tacha się tych ciężkich toreb. Piękna rzecz. U nas wstydliwa, w Hiszpanii jest to norma. A ja lecę do auta, który mam na parkingu podziemnym. Chcę Wam pokazać jedną bardzo fajną rzecz, kochani. W Hiszpanii nie stoi się w kolejkach za na przykład owocami morza. Bierze się numerek, który wyświetla się tam na wyświetlaczu u góry i nie trzeba, tak jak tutaj stoją osoby w kolejce, tylko możemy sobie iść na dalsze zakupy, co chwilę zerkając, który jest obecnie numerek. Raz, że jak numerek się wyświetli i nikt nie przyjdzie, to też Państwo z obsługi wołają. Także bardzo wygodna rzecz. Dziś, kochani, zabieram Was na plantację karczochów. Bardzo zdrowych, które swój sezon rozpoczęły w październiku. Sezon karczochów jest bardzo długi, bo trwa w Hiszpanii od października do maja. A tu zobaczcie pola po horyzont, karczochy, karczochy, karczochy. Jutro na targu kupię i razem z Wami przygotuję te karczochy. Pokażę Wam, jak się obiera karczochy i jak można je zaserwować. Te krzaki, które tu widzicie, to są zdecydowanie już krzaki, które mają 2 lata, bo są wysokie. Mają około 70 cm wysokości. Za chwileczkę pokażę Wam, bo po drugiej stronie jest pole z młodymi krzewami, na pewno tegorocznymi. A tutaj już dwuletni krzak. No i to jest ostatni rok tego krzaka, bo to są krzewy owocujące 2 lata. Także te w tym roku dadzą owoce i w maju zostaną ścięte, pole zaorane i posadzone świeże. Zobaczcie, jakie piękne. Zobaczcie, jakie piękne. Mniejsze, większe. Do wyboru, do koloru. Tak dla porównania, żebyście zobaczyli moja dłoń i karczoch. Jakie one są niektóre duże. A tu dla porównania macie krzaki z tego roku. Także widzicie, połowę niższe. Te jeszcze nie owocują, ale to pewnie kwestia no pewnie kilku tygodni i one zaowocują. I też zobaczcie, po horyzont karczochy. Bardzo są zdrowe, bardzo zdrowe. O tym Wam powiem więcej, jak będę je z Wami przygotowywała. Niedzielny poranek rozpoczynamy od naszego lokalnego baru. Ale pachnie churrosami mi się.
Baru? Targu.
Oj, przepraszam.
Ty od razu to.
Churrosiki panowie sprzedają.
Takie cieniutkie.
Cieniutkie. O, jakie pieczywo ładne misi.
No.
Ale barwione to jest.
Też.
To nie jest kolor.
Mhm.
No dobrze, ale wracając. Zaczynamy naszą niedzielę od naszego lokalnego targu. Mamy dwie sprawy do załatwienia. Kupić warzywa i owoce. I jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Potrzebną nam do nakręcenia najbliższego vlogmasa. No i no, jeszcze nie tylko tego, żeby nakręcić dużego vlogmasa, ale żeby jeszcze wygrać gruby hajs.
No.
<laughs> O, i już są karczochy, proszę bardzo. Zaraz coś wybierzemy. Ale nie są ładne, idziemy dalej, będziemy patrzeć, misiałeczku. Oliwki mamy jeszcze, co nie?
A nie kojarzę, czy zjadłaś te ostatnio.
Nie, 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 są oliwki jeszcze, miś. O, tu zobaczymy karczochy.
Brukselka się pojawiła.
Jakoś ta brukselka do mnie nie przemawia, nigdy nie przemawiała i nadal nie przemawia.
Nie przemawia. Zobacz, jakie duże te kalafiory.
Kalafiory, no.
Ładne nawet, nie?
Tak, ładne, ale my byśmy chcieli mniejszy. No, taki można będzie wziąć, misiu.
Mhm.
O, są ładne karczochy. Są karczochy i to są takie, które mi się podobają. Najważniejsze w karczochu jest to, żeby tu był taki zamknięty.
Ja wezmę tu granaty jeszcze. To tu wybrałem te, co się popsuły szybko, ale to zrobimy soczek.
Dobrze, misiu, ja wezmę torebkę i spakuję karczochy. Wybieramy karczochy. Na naszą dwójkę zawsze biorę w granicach 6-8 karczochów, żeby zjeść dosłownie na raz. No i już wybieram.
W karczochach dwie rzeczy są ważne. Mają być twarde i zamknięte. Raz. O, ten jest ładny. 2. 3. 4. O, 5.
Bardzo ładne dzisiaj te granaty, wiesz?
6. No pewnie droższe, wtedy po prostu były one bardzo tanie, misiu.
Tak, no wtedy było 2 kilo za 1 euro, no tutaj jest euro 90 za kilo.
No, bo one już były zużyte, dlatego one były wtedy się szybko zepsuły i w ogóle, no. No dobra, mamy karczochy.
A widziałaś brokuły?
O, taką pakę karczochów.
Jaka <laughs> wystawka?
No, piękna. No to to.
To daj jedno Coś jeszcze?
No już patrzę. Zobaczcie, jaka piękna wystawka brokułów. Nie, misiu, starczy. Także bierz to i to. Misiu, czy ja dobrze wiedziałam, że my te kaki dostaliśmy w prezencie, co ja wzięłam?
Tak, tak.
Te 3 sztuki. No, to miło. A kupiliśmy raptem karczochy i granaty. I 3 piękne kaki dostaliśmy w prezencie od pana. Bardzo zresztą smaczne. No to najważniejsze rzeczy, które mieliśmy kupić dzisiaj mamy. Także fajowo. A nie, jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz do kupienia. Mam nadzieję, że ją znajdziemy i się z wami podzielimy. A, jeszcze awokado. Na bazie, nie na Wielkanoc, tylko na Boże Narodzenie. Niesamowite. Proszę bardzo. Już podejdę zobaczyć, czy one są prawdziwe. Słuchajcie, no bo nie no, prawdziwe bazie. W Polsce na Wielkanoc, w Hiszpanii na Boże Narodzenie. Ciekawe. Można kupić bazie, a zarazem gwiazdę betlejemską przepiękną.
Pokażę Wam dziś, jak się przygotowuje karczochy. Po pierwsze, jak się te karczochy obiera, no bo jak się domyślacie, tych twardych łusek naokoło nie jemy, tylko dobieramy się do serca karczocha, czyli głębiej. Aż takie będziemy mieli piękne, już mięciutkie liście. Troszkę podcinam sobie łodygę z tej grubej, takiej twardej skóry. A, nie przygotowałam sobie wody. Karczochy bezpośrednio jak się umyje, powinno się je namoczyć w wodzie z cytryną i z oliwą. O, wyciskam sok z jednej cytryny, dodaję oliwy z oliwek. Tak, u nas oliwy się zużywa tyle, że ja kupuję eko-oliwę w 5-litrowych bańkach. To jest nasza czwarta w tym sezonie. Jutro odbieramy kolejne. Dobra, przygotowałam sobie zalewę. Obcinam. Patrzcie, jakie piękne. Widać, że są świeżutkie. Super. Kroję na 4, czyli na ćwiarteczki. I siup. Dlaczego takie moczę? Dlatego, żeby nie zczarniały do momentu, kiedy przygotowujemy. Czyli jeszcze raz. Obieram karczocha aż do samego serduszka, aż do miękkich liści. To jest ważne, bo potem jak one są takie twarde, nie żałujcie. Ja wiem, że dużo tych odpadów jest, 7 karczochów, zaraz zobaczycie, ile będzie odpadów. No ale niestety twarde liście się je nie fajnie. Ale piękne karczochy. Ciekawa jestem, czy to są te karczochy z pola, które Wam przed chwileczką pokazywałam. Bo to wszystko tu po sąsiedzku. Pole jest koło nas. Ryneczek był dzisiaj koło nas, więc jest duża szansa, że te karczochy, które Wam wczoraj pokazywałam, to są właśnie te same, z tego samego pola, z którego ja mam dzisiaj. Okrajam twardą łodygę. Trochę ją skracam, bo jest za długa. Odcinam czubeczek. Pyk. Kroję na 4 i bardzo szybko do wody, słuchajcie, żeby nie zczarniały.
A tu mi się plumka. Wyborna zupka. Z 7 karczochów. Tyle odpadów, tyle karczochów. No niestety, w karczochach serce jest najsmaczniejsze, w ogóle zjadliwe, bo to jest po prostu twarde. Ale tu widzicie różnicę. Namoczone w oliwie z cytrynką, w wodzie z oliwą i z cytryną nie czarnieją, a czekajcie, gdzieś wam takie dam, pokażę. Przekrojone. No nie, nie dostanę się. No w każdym razie bardzo szybko karczoch bez wody z cytryną. O, widzicie, tutaj na łupinach widać to ciemnieje. Ten troszkę też ściemnieje, no ale nie tak całkowicie. I tak odstawiam. Może stać godzinkę, nawet dwie, w zależności jak tam będę robiła. Ja je będę przygotowała w ten sposób, że potem wyjmę, posolę, popieprzę i na oliwie dosłownie tak lekko podsmażę i podam z koperkiem. Dzisiaj mam koperek, to posypię koperkiem. Zresztą pokażę Wam. Karczochy odcedzone, posolone, popieprzone, troszkę jeszcze naoliwione. Przykrywam. No i aż będą mięciutkie. No i moje karczochy gotowe. Sól, pieprz, w tym przypadku koperek i nic więcej. No i dzisiejsza kolacyjka gotowa. Karczochy i surówka z kaki. Dzisiaj dostaliśmy, kupując karczochy, dostaliśmy 3 kaki od pana na targu w prezencie i zrobiłam z nich surówkę. Zobaczymy. Spróbujemy, jak będzie dobra, to podam przepis. No i proszę bardzo. Karczochy, sałatka, chlebek, który upiekłam na przyjazd męża, dzisiaj stostowany. I kolacja gotowa.
Misiek rozpoczął porządki w ogrodzie.
Tak.
To, co się nie da spalić w kominku,
No tu kontrolowane ognisko.
czyli liście i inne rzeczy, to spali tutaj.
Widziałaś, jakie sobie palenisko zrobiłem?
No właśnie widzę jakiś talerz. Nie przypominam sobie takiego talerza w domu Misiu Wielkiego.
Nie, antena satelitarna.
A,
Tu wiesz, żeby bezpiecznie było, żeby czasami nie poszło po ziemi.
no tak. No ale to ładnie uprzątnąć, tu była taka cała sterta leżała, Miniu.
Tak, no i dużo jeszcze tutaj było też.
No, kojarzę właśnie.
Także no da się to zrobić, wiesz? Tylko no czasu trzeba, no.
No dzisiaj idealny dzień. Zobaczcie, nie ma w ogóle wiatru. Płomień idzie prosto do góry. Na palmie, zobaczcie, nawet jeden listek się nie ruszy, także idealny dzień wybrałeś na to, Miśku.
Tak. Skutecznie.
Fajnie, no czyściutko przejrzało tutaj bardzo. Te stare krzesełka się wywiezie i będzie już piękne miejsce. I powiem Ci, że to jest dobre miejsce na palenisko, na ognisko.
No dlatego tu widzisz, obciąłem, pozbierałem cytrynki, cały kosz pustej gałęzi.
O, no, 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 widzę. I co? I to będziemy już likwidować.
No będziemy likwidować tą cytrynę, bo ona już taka, widzisz,
No tak.
kiepskawa. Znaczy niby rodzi dalej, ale trzeba zrobić miejsce na
No. No, jakie cudeńka. O, jakie cudeńka. Jakie skarby.
misiane, misiane.
Mieszane, mieszane. A Bula poszedł sprawdzić, wiesz?
Tak, dziurę.
Poszedł sprawdzić swoją dziurę, którą wychodzi i którą Misiek mu dzisiaj zatkał.
Zatkałem. <laughs>
Zobaczymy, tylko się okaże, czy to jest ta dziura, Misiu.
No tak, to jeszcze może być tak, że ma dwie.
<laughs> Tak, bo jeszcze się może okazać, że to nie jest ta dziura. Właśnie coś tam telefon zaklikał, czyli opuścił teren, no ale on nawet na naszym terenie oddala się 50 metrów, więc nawet będąc na posesji, to może tak się telefon odzywać. Minku, idziemy robić kolację.
No to przynoś ziemniaki, już tutaj żar zrobiłem.
<laughs> Mam ziemniaki. U Miśka ustawiła się kolejka do głaskania. Cikunia, Karolek.
Może nie tyle do głaskania, co do grzewania.
Ach,
Bo już chłodno troszkę w domku, to takie pieski, kotki chcą się rozgrzać.
Ty kogo? Ty ich grzejesz, czy one cię?
Tak.
Bo tak właśnie...
No wiesz co, tak wspólnie.
A, wspólnie.
<laughs> Kooperację.
Kooperacja. No tak, Cikunia dzisiaj była u fryzjera.
No, tak jest.
Straciła trochę <laughs> futerka, więc jest jej dzisiaj zimno.
Mhm.
Bo Bula jakby tu przyszedł, to by szybko zrobił rozróbę.
Tak, o, kotek już zrezygnował. Tak, Cikunia, zobacz, jak wisi łapa tutaj do góry. <laughs> Oparta. Co, Cikunia?
Cikuneczko, ogolili cię zimno. Ogolili pieskowi zimno.
No złóż reklamację.
Proszę oddać mi moje futerko zimowe.
Rok temu była w kubraczku swoim, w sweterku, nie? Już o tej porze.
Jechaliśmy na święta do Polski.
Tak, <laughs> już jak ubraliśmy tutaj Hiszpan.
A może wyciągniemy i mamy te sweterki przez babcię mi się robione, dziergane.
No. Tak.
Myszka śliczna. Myszka śliczna, pani fryzjerka pochwaliła, powiedziała, że taka grzeczna, że takiego grzecznego pieska to ona jeszcze nie miała.
Tak.
Więc nasza Chikunia. No to się położy.
Dobrze. No tak.
Mysiunia, mysiunia, mysiunia nasza.